Cześć, nazywam się Renata Kowalkowska i witam Cię w kolejnym odcinku z serii Poniedziałek z darmowym programem. Dzisiaj przedstawię Ci program Loom. Jest to dodatek, rozszerzenie do przeglądarki Chrome. Jeśli z niej jeszcze nie korzystasz, to zachęcam, ponieważ takich dodatków ma naprawdę sporo. Jeśli jeszcze nie oglądałaś wcześniej, to zapraszam do programu Lightshot, takiego programu do zrzutów z ekranu lub do OneTap, jeśli masz problem z wieloma otwartymi zakładkami w przeglądarce, czy do programu Toggl, który służy do śledzenia wydajności pracy. Program Loom służy do nagrywania filmów, nagrywania ekranu. Przydaje się przy robieniu takich krótkich filmów instruktażowych, pokazując krok po kroku, jak wykonać pewne czynności. Teraz pokażę Ci, jak go zainstalować. Jest to bardzo proste. Jest to oczywiście darmowe narzędzie. Wystarczy, że wejdziesz na stronę Google, wpiszesz Loom Chrome lub skorzystasz oczywiście z linku, którego, który umieszczę w, na swoim blogu. Klikając w pierwszy link, przenosisz się na stronę Chrome Web Store i tutaj po prawej stronie masz przycisk Dodaj do Chrome. Klikamy. Przeczytaj sobie te informacje. Kliknij Dodaj rozszerzenie i rozszerzenie Loom już zostało dodane. Oto jak wygląda ikonka tego narzędzia. Ona będzie się znajdowała tutaj w pasku narzędzi. Teraz pokażę Ci, jak korzystać z tego programu. Tutaj masz ikonę narzędzia Loom. Klikasz. Otwierają Ci się opcje. Możesz nagrywać ekran i kamerkę, możesz tylko ekran bądź tylko kamerkę. Teraz włączona jest opcja tylko ekranu. Tutaj pojawia się zdjęcie w lewym dolnym rogu. Możesz je wgrać, zmienić, możesz je powiększyć, ale to jeszcze za chwilkę pokażę. Tutaj klikając pokazujesz siebie.
Możesz też nagrać siebie na żywo. Ja pozostanę przy zdjęciu i tutaj klikamy Start Recording. Teraz masz możliwość wybrania całego ekranu, jeśli chcesz się przemieszczać między zakładkami, bądź okno jednej aplikacji, jeśli nie będzie Ci to potrzebne. Ja klikam cały ekran. Teraz podświetliła się możliwość udostępnij i to właśnie klikamy. Teraz jest odliczanie. Na dole masz taką belkę, pasek, który możesz ukryć. Tutaj masz właśnie to zdjęcie, które możesz powiększyć i jeszcze bardziej powiększyć. Możesz je też przemieszczać. Możesz do góry, na boki. Możesz również je ukryć, klikając właśnie ten krzyżyk. Możesz tutaj usunąć to nagranie, możesz je zatrzymać bądź je wyłączyć. To jest zakończyć. Teraz nagramy fragment. Będzie to możliwość pobrania e-booka, instrukcja pobrania e-booka. Klikasz w prawym górnym rogu. Otwiera się strona zapisu. Uzupełniasz dane, imię i Twój e-mail, na który ma przyjść ten poradnik. Akceptujesz politykę prywatności. Masz tu ewentualnie do niej dostęp przez linka. I tutaj klikasz tak, wyślij mi. Otrzymujesz mail, w którym musisz potwierdzić, że to Ty rzeczywiście chcesz otrzymać ten poradnik. I za chwilę otrzymujesz właśnie poradnik, jakie błędy popełniają osoby rozwijające swój biznes. I na tym zakończymy nagrywanie, klikając w zielony punkt. Teraz przetwarza się nasze nagranie. Nagranie już jest gotowe. Możesz je odsłuchać, klikając tutaj w play. Oprócz tego możesz tutaj zmienić nazwę tego nagrania. Możesz je tutaj pobrać w takiej wersji niezmienionej, możesz je powielić, możesz je usunąć bądź udostępnić. Możesz również skopiować link, klikając tutaj i przesłać go w jakiejś wiadomości, w mailu. Tutaj masz ustawienia.
W ustawieniach masz komentarze. Dzięki temu osoby oglądające Twój film będą mogły umieścić komentarz pod filmem. Masz możliwość wysyłania komentarzy w mailach. Tutaj jest umieszczanie emoji, czyli tutaj są takie emotikony i ktoś może Ci dać łapkę w górę. Masz tu gify, pobranie oraz zobaczenie informacji. Jak już ustawisz sobie tutaj wszystkie opcje, klikasz Save i jeszcze jest możliwość przycięcia. Tu są nożyczki i teraz przejdziemy właśnie do przycinania tego filmu. Klikając, tu masz pole edycji. Klikając tutaj w play, masz możliwość przesłuchać to nagranie i w odpowiednim miejscu, gdzie będziesz chciała wyciąć, klikasz Start Trimming. Teraz tutaj Cię podświetlił na czerwono taki obszar do wycięcia. Możesz go odpowiednio zmniejszyć bądź zwiększyć. Jeśli będziesz chciała wycinać sobie ze środka, to radzę Ci przesłuchać to nagranie i tutaj masz podgląd, w której minucie i sekundzie chciałabyś ten moment usunąć. Tutaj masz też możliwość poruszania się po filmie, klikając właśnie w górę, w dół. I jeśli rzeczywiście chcesz usunąć ten fragment, tutaj klikasz Remove. Jeśli doszłaś do wniosku, że jednak nie, to tutaj możesz anulować. Najłatwiej jest przyciąć film na końcu bądź na początku. Wtedy zaznaczasz sobie ten fragment, który już ma kończyć film. Klikasz Start Trimming. Podświetlona jest ta cała końcówka do usunięcia. Klikasz Remove. Już fragment jest wycięty. Teraz klikasz Publikuj zmiany i nagranie się przetwarza. W zależności od długości filmu może to trwać krócej lub dłużej. Już film jest gotowy. Teraz możesz go jeszcze raz przesłuchać, jeśli wszystko jest w porządku. Tutaj masz informację, że jest możliwość udostępniania. Jeśli wszystko jest ok, tutaj możesz pobrać tą wersję, którą nagrałaś i przetworzyłaś. Jeszcze pokażę Ci taką możliwość tworzenia folderów. Tutaj u góry masz moje filmy.
Tutaj otwiera się panel z filmami. Masz możliwość dodania nowego folderu. Tutaj po prawej stronie New Folder. Pojawia się nowy folder, możesz go nazwać. I teraz podświetlając dany film, możesz go zaznaczyć. Tutaj masz trzy kropeczki. Możesz go nazwać, zmienić jego nazwę. Możesz go zarchiwizować, możesz go pobrać i możesz go zduplikować, czyli powielić. Możesz go również przenieść do danego folderu, przytrzymując. I teraz już to nagranie znalazło się w tym folderze. Myślę, że to wszystkie takie najważniejsze funkcje. Bardzo polecam to narzędzie. Mi się bardzo przydaje, bardzo często z niego korzystam. I Ciebie zapraszam oczywiście do oglądania moich kolejnych filmów i poprzednich filmów. I zapraszam Cię również na swojego bloga renia kowalkowska kropka p l. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam. Pa.